Kiedyś <clears throat> świętej pamięci ojciec Joachim Badeni napisał, że Bóg, Boga się poznaje przez zauroczenie, że wierzy się w Boga przez zauroczenie. Nie, nie, nie przez prawo, nie przez lęk, ale przez to, że coś w Bogu mnie pociąga, że coś w Bogu mnie zachwyca. Więc dzisiaj chciałbym z wami się podzielić takim tekstem, który być może, może, być może nas właśnie pociągnie, albo być może w nim zobaczymy właśnie Boga, który nas zauroczy. To jest przepiękne kazanie świętego Augustyna, biskupa z Hippony z piątego wieku, o śmierci Pana Jezusa. Pisze święty Augustyn: <clears throat> bo nie było w nim nic, co mogłoby umrzeć, jeśli by nie pożyczył ludzkiego ciała. W Bogu nic nie może umrzeć. Bóg jest nieśmiertelny, Bóg jest wieczny. W Bogu nie ma śmierci. W Bogu jest życie. I żeby coś w nim mogło umrzeć, to musiał pożyczyć nasze ciało. Bóg pożyczył od nas ciało. Bóg się wcielił. I właśnie dzisiaj na to patrzymy. To, to ciekawe, że liturgia nas dzisiaj na tym zostawia. Słyszeliśmy o wjeździe Jezusa do Jerozolimy, o Hosanna, ale potem słyszeliśmy o Jego śmierci i, i na tym żeśmy się zatrzymali. Bóg pożyczył od nas ciało, żeby mógł umrzeć, żeby mogło coś w nim umrzeć. I pisze dalej Augustyn: dziwnej zaiste dokonał z nami zamiany, tego wzajemnego uczestnictwa. Naszym było to, przez co umarł, a Jego to, dzięki czemu żyć będziemy.
Naszym było to, przez co umarł. Właśnie naszym było Jego było ciało, a Jego to, dzięki czemu żyć będziemy. I Augustyn dodaje, bo my nie mieliśmy z czego żyć. Bo my nie mieliśmy z czego żyć. Nie, nie ma w nas <clears throat> takiej siły, nie ma w nas takiego życia, które by oparło się śmierci. Nie ma w nas takiej siły, nie ma w nas takiego życia, żeby zatrzymać śmierć w tym świecie. Może właśnie czas pandemii nam to niezwykle mocno przypomina. Ale dzisiaj, kiedy patrzymy na, na Jezusa ukrzyżowanego, to widzimy, że, jak mówi Augustyn, On podzielił się z nami tym, co ma. I dzięki temu żyć będziemy. I my to nazywamy zbawieniem. Co to jest zbawienie? Pozwólcie, że dzisiaj na to nie odpowiem. Patrzcie na krzyż. Odpowiedzmy sobie na to pytanie, patrząc na krzyż, dzisiaj przysłonięty. Patrzmy na krzyż w Wielki Piątek, kiedy go będziemy odsłaniać. A Bóg nam odpowie, czym jest zbawienie dla ciebie i dla mnie. Bo my nie mieliśmy z czego żyć.